Uwaga! W materiale pojawią się spoilery dotyczące lokacji, postaci i broni w Elden Ringu. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Zaczynajmy! Sposób pierwszy. Jeśli jeszcze nie odkryłeś Pałacu Mogłyna, przenieś się do wieży Lenne w północnym Caelid. Możesz tam trafić już na początku gry. Wystarczy, że wejdziesz do teleportu znajdującego się za trzecim kościołem Mariki w Pogrobnie. Ten przeniesie cię do Sanktuarium Bestii. Potem wystarczy minąć gargulca i przejechać przez most, aby dotrzeć do magicznej wieży i odkryć łaskę, przy której będziemy resetować podejścia. Ten sposób nie wymaga nawet użycia broni. Za naszymi plecami zmaterializuje się kula, która będzie nas śledzić. Zręcznie kierując ją w stronę urwiska, zapewnimy sobie około 2000 run przy każdym przebiegu podczas pierwszego przechodzenia gry. Sposób drugi. Warunkiem jest odkrycie pałacu dynastii Mogłynów. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Doprowadzając do końca quest białoszczękiego Varrego, albo odkrywając teleport za tunelami Yellow Anix na uświęconej śnieżnej równinie. Kręta droga do pałacu to łaska, przy której będziemy się resetować. To dobre miejsce nie tylko do offline'owego farmienia, ale również do testowania broni, umiejętności, zaklęć, cudów wianków, piromancji, no dosłownie wszystkiego. Większość albinauryków jest pasywna i możemy testować na nich ilość zadawanych obrażeń, zasięg broni i tym podobne. Do farmienia potrzebny nam będzie łuk oraz oczywiście zapas strzał. Zadanie jest bardzo proste. Trafiamy wielkiego kruka, czekamy, aż spadnie z krawędzi urwiska i ponawiamy, każdorazowo zgarniając 11 tysięcy run. Uwaga, czasami kruk zatrzymuje się tuż przed krawędzią. Wtedy najlepiej odpocząć przy łasce, bo sprowokowanie go do skoku jest wówczas niemal niemożliwe. Sposób trzeci. To zdecydowanie najszybszy sposób na zdobywanie run offline, niestety zarezerwowany dla tych, którzy ukończyli już pierwszą podróż. Pozostajemy w tej samej lokacji, ale tym razem wykorzystujemy miecz świętego reliktu i falę złota, czyli specjalną umiejętność tej broni. Na NG plus 7 w 10 minut jesteśmy w stanie zebrać ponad 5 milionów run. Oczywiście pod warunkiem, że mamy złotego skarabeusza i marynowaną w złocie łapkę ptaka. I tu przechodzimy do ostatniego rozdziału, czyli do przedmiotów zwiększających ilość zdobywanych run. Amulet znajdziemy w opuszczonej jaskini w centralnym Caelid. Po dotarciu na miejsce musimy pokonać bossów tego obszaru, co nie należy do najprostszych zadań. Podobnie zresztą jak samo dostanie się do jaskini. Musimy bowiem wskoczyć do niej po gałęziach drzewa zwieszających się nad wąwozem prowadzącym do Koloseum. Uwaga, łatwo spaść. Amulet zwiększa ilość zdobywanych run o 20%. Biorąc pod uwagę, jak szybkie są podejścia w każdej z przedstawionych przeze mnie lokacji, ta liczba robi gigantyczną różnicę. Warto więc wybrać się na eskapadę do jednej z najgorszych pieczar w całym Caelid.
Z kolei złotą łapkę jesteśmy w stanie sporządzić sami. Przepis na nią znajduje się w książce z przepisami misjonarza numer 2, którą możemy zakupić u Łaty w pieczarze Mętnych Wód. Łapka jest przedmiotem zużywalnym. Spożycie jej zwiększa ilość zdobywanych run o 30% na 3 minuty. Do jej stworzenia potrzebne nam będą owoce jarzębiny, złote świetliki i czteropalczaste łapki. Jarzębina jest wszędzie dookoła, ale najwięcej jej rośnie w Słojogrodzie. Złotych świetlików jest najwięcej w Bajorze na Płaczącym Półwyspie, niedaleko chaty pustelnika. A czteropalczaste łapki zdobędziemy, strzelając do pingwinów niedaleko czwartego kościoła Mariki. I to by było na tyle. Udanego farmienia, a jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach.